Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na najbliższy tydzień od 12 do 18.09. Podpatrzymy sobie właśnie te 7 dni. Macie przed sobą karty wyboru, 3 karty wyboru, więc prosiłabym Was teraz, żebyście wybrali swój obiekt. Moi drodzy, przypominam, że dzisiaj jesteśmy pod wpływem pełni w znaku ryb, więc tak naprawdę jest jeszcze czas, żebyście swoje intencje do góry zanieśli. Oczywiście popełniowy okres to jest do 6 miesięcy, tak samo jak w nowiu, więc na niektóre rzeczy trzeba będzie dłużej poczekać, dlatego że energia po prostu musi się rozpędzić i ma na to czas. Dobrze, w takim razie dwie grupy już ja sobie tutaj odłożę na bok, natomiast zajmiemy się grupą numer 1. Dla grupy numer 1 zobaczymy, jakie energie w najbliższym tygodniu tutaj nam się ukażą. Moi drodzy, jedynka ma rydwan, dziesiątka powietrza, paź wody i odnowa. Chwilkę się zastanowię i mówimy. Może dojść do odnowy jakiejś relacji, czyli jeżeli damsko-męska sytuacja była taka nieciekawa, czyli na przykład jesteście w separacji, albo nie macie kontaktu od dłuższego czasu, albo się po prostu pokłóciliście, to w tym tygodniu jest szansa na to, żebyście na nowo zaczęli ze sobą rozmawiać. Oczywiście nie wszyscy, tak? Jestem świadoma tego, że jeżeli powiedzmy osoby wybrały grupę numer 1, to tylko jakiś odsetek tutaj może z tym rezonować. Natomiast co ja tutaj widzę? Przede wszystkim wejście w tydzień z dużym zapałem, z dużym takim, powiedziałabym, bardzo pozytywnym i energicznym nastawieniem. Karta Rydwan mówi o tym, że być może już z początkiem poniedziałku będziecie tacy pozytywnie nastawieni albo tacy pełni werwy, prawda? Nieraz się czuje na przykład, że ten poniedziałek będzie zapoczątkowaniem nowego tygodnia i będzie fajnie, a nieraz są gorsze momenty, że ten poniedziałek jest tragiczny, że my nie chcemy wstawać z łóżka, bo nie mamy siły i jest jak gdyby ochota na to, żeby jeszcze poboczyć się jeden dzień, więc pobyczyć się jeden dzień, więc generalnie może i poboczyć, jak ktoś, no dobrze, już nieważne, jak ktoś ma, no dobrze, już.
Więc generalnie karta Rydwanu mówi o tym, że w tym tygodniu możecie naprawdę czuć taką wewnętrzną siłę i może Wam się chcieć dużo rzeczy załatwiać, bądź jesteście świadomi na przykład, że w tym tygodniu macie dużo rzeczy do załatwienia, więc po prostu już jesteście na to nastawieni i dostrojeni, tak, do tych energii, do tego tempa i do tych sytuacji. Więc Rydwan tutaj mówi właśnie, że może być duża energia i duża taka motywacja oraz siła wewnętrzna, ale również może być to fizyczna podróż, tak? Być może niektórzy z Was mają w tym tygodniu urlop, a dlaczego nie? Jeszcze są osoby, które jeżdżą. Studenci jak najbardziej jeszcze mogą przecież jeździć na wakacje, bo od października dopiero studia się zaczynają. Natomiast, moi drodzy, Rydwan mówi też o tym, że być może gdzieś będziecie podróżować, po prostu. Może gdzieś macie przejechać, może macie gdzieś pojechać, może jedziecie do rodziny, może gdzieś tam będzie trzeba coś załatwić. Więc fizycznie jest to zawsze podróż. Dziesiątka powietrza mówi o tym, że w tym tygodniu możecie poczuć kres jakiejś sytuacji, która była trudna. I albo będzie to wytłumaczenie na poziomie głowy, że na przykład Ty chcesz już nie myśleć o danej sytuacji, Ty chcesz ją sobie zamknąć na poziomie mentalnym i się od niej, że tak powiem, odciąć raz na zawsze, albo po prostu fizycznie zadzieje się coś, że będzie kres jakiejś ciężkiej sytuacji, która być może była od długiego, długiego czasu. Więc moi drodzy, tutaj jakieś, powiedziałabym, trudy od Was odchodzą i Wy, mam wrażenie, że to poczujecie. Oczywiście nie powiem w jakim tygodniu, w jakim momencie tygodnia, bo może być to w każdym momencie, bo my tutaj mówimy ogólnie o energiach. Natomiast rzeczywiście tutaj może być tak, że coś uda się załatwić albo coś uda się raz na zawsze zamknąć, przez to poczujecie dużą ulgę, tak? Dużą ulgę w życiu. Paź wody mówi o tym, że w tym tygodniu możesz mieć ochotę, jak to powiedzieć? Możesz mieć ochotę na to, żeby, nie wiem jak to powiedzieć, bo owszem, jeżeli masz związki, jeżeli masz relacje, no to tutaj po prostu wspólne spędzanie czasu jest fajnie, jest przyjemnie, jest miło i to jest wiadome. Natomiast jeżeli jesteś osobą singlem tak zwanym, to paź wody mówi o tym, że tutaj możemy zauważyć, że ktoś może Ci się podobać, możesz kogoś obserwować, że tak powiem, w otoczeniu. Oby nie był to stalking, prawda? No ale dobrze, chyba aż do takiego czegoś się nie posuniecie. Natomiast generalnie chodzi o to, że możecie kogoś tam sobie podpatrywać, możecie na kogoś patrzeć, ktoś może Wam wpaść w oko, albo Wy macie wielbiciela, prawda? Ale przy paziu wody jest to dość takie wczesne i dość takie lekkie, więc moglibyście nawet tego nie dojrzeć, tak? Bo to wszystko jest takie początkowe, niewinne, takie powiedziałabym, można powiedzieć taki zarys energetyczny takiej sytuacji. Natomiast jeszcze byście tego po prostu nie dostrzegli. Więc może być tak, że gdzieś tam w Waszym otoczeniu energetycznym takowa osoba Was obserwuje, ale jeszcze nie sposób tego dostrzec, bo to jest bardzo subtelne, naprawdę. Moi drodzy, od nowa, tak jak powiedziałam, w tym tygodniu być może odnowi się jakaś relacja, natomiast może być też tak, że Ty poczujesz, że wracasz do życia, tak? To jest przenośnia, żebyśmy dobrze zrozumieli. Natomiast chodzi o to, że po jakichś ciężkich okresach, po ciężkich energiach, po ciężkich sytuacjach, Ty na nowo stajesz do życia, tak? Stawiasz się do życia i powiedziałabym, że Ty to czujesz, Ty rozkwitasz, Ty tak naprawdę zaczynasz na nowo żyć. Wiecie, jest wrzesień, już zaczyna się jesień i tak dalej. Takie rzeczy rozkwitu zazwyczaj są na wiosnę, na lato, ale dlaczego nie we wrześniu, prawda? Każdy z nas jak gdyby przede wszystkim w różnych porach roku inaczej się czuje. Są osoby, które są w grupie lata, są osoby, które są w grupie wiosny, ale są też zwolennicy zimy i jesieni, prawda? Każdy z nas naprawdę tutaj ma jakąś swoją ulubioną porę roku, więc to nie znaczy, że wszyscy lubią lato i tylko i wyłącznie lato, albo wszyscy lubią tylko i wyłącznie wiosnę. Znam dużo ludzi, którzy wiosną po prostu źle się czują, dlatego że jest to tak zwane przesilenie zimowe i jest to trudne dla organizmu, prawda? Jeżeli osoba jest na przykład migrenowcem, jeżeli jest osobą, która ma problemy na przykład krążeniowe, to ta wiosna wcale nie jest łatwa. Wiecie, to przesilenie znaczy wiosenne, bo później jak już się pogoda unormuje, to być może jest lepiej. Ale te przejście na przykład z zimy na wiosnę dla tych ludzi nie jest czymś takim, powiedziałabym, łatwym. I takie osoby na pewno nie wskażą wiosny jako najfajniejszej pory roku. I powiem szczerze, że tak samo dużo zwolenników jest lata, jak i dużo zwolenników jest jesieni, tak? Jesień też ma swój urok, jest moim zdaniem jest piękną porą, gdzie naprawdę możemy bardzo, ale to bardzo obserwować, powiedziałabym, kolorystykę wszystkich drzew i wszystkich roślin wokół nas. To jest piękne, tak? To jest niepowtarzalne w innych porach roku, no ale wiadomo, to są moje odczucia. Nie każdy musi w taki sposób do tego podchodzić. Natomiast znam bardzo dużo zwolenników jesieni. Niektórzy po prostu uwielbiają kupować sobie kurtki jesienne, a te kurtki są naprawdę fajne niekiedy. Więc tutaj rzeczywiście też pod tym kątem możemy jak gdyby być bardziej wzbogaceni, jeżeli chodzi o naszą modę, bo i szaliki, jakieś berety, i jakieś, nie wiem, czapki, i jakieś kurtki, jakieś płaszcze, paski, tak? Natomiast generalnie, no dobrze, <laughs> bo już troszkę odeszłam od tematu, Wy na nowo pojawiacie się w swoim życiu i na nowo do tego życia się stawiacie, tak? Jesteście tacy otwarci i czujecie tą swoją odnowę wewnętrzną. Więc moi drodzy, to jest jedynka. W takim razie przejdziemy sobie zaraz do dwójeczki. Zobaczymy, co dwójka ma.
Tak jak zawsze mówię, ja z Wami na wizji dopiero te karty widzę, więc też jestem ciekawa, co wyszło w danych grupach, bo po prostu tego wcześniej nie wiem. Dwójka, dziesiątka ognia, król powietrza, gwiazda i przebudzenie. Przede wszystkim w tym tygodniu być może wydarzy się coś, co macie na nowo naprowadzić na Twoje prywatne, na swoje poprawne tory w życiu. Czyli być może tutaj za sprawą góry, bo mamy kartę gwiazdy i przebudzenia, dojdzie do ukierunkowania Cię na prawidłowe tory, na których powinieneś w tym momencie być. Więc moi drodzy, pewne rzeczy po prostu będą uwypuklone w tym tygodniu właśnie pod kątem może Cię nawrócenia z powrotem na ścieżkę, z której być może gdzieś tam zszedłeś, tak? Gdzieś tam poszedłeś w inną stronę. Moi drodzy, dziesiątka ognia mówi o tym, uważajcie na przepracowanie, uważajcie na to, żeby organizm nie domagał się odpoczynku, dlatego że tutaj możecie przedobrzyć. Tutaj w dziesiątce ognia jesteśmy wyczerpani, nasz organizm jest wyczerpany, nasza głowa jest wyczerpana, tutaj jest za dużo siły, za dużo energii, którą pożytkujemy na pewne rzeczy, za dużo stresu, za dużo, znaczy powiem tak, złe zarządzanie energią po prostu. Dlatego, że jeżeli to już wchodzi na poziom ciała, to znaczy, że w odpowiednim momencie nie wychwyciłeś sygnałów, które były Ci dawane, bo to nie jest tak, że od razu kładziesz się do łóżka z katarem i masz przeziębienie. Wcześniej organizm daje Ci sygnały. Jeżeli Ty w jakiś sposób zareagujesz pozytywnie na te sygnały, no to przede wszystkim możesz jeszcze się wybronić od przeziębienia na przykład. Natomiast jeżeli nie zareagujesz, no to później już troszkę inaczej trzeba to załatwić i na przykład przeziębiasz się, tak? I 7 dni musisz leżeć w łóżku. Więc moi drodzy, generalnie tutaj uważajcie na to, żeby naprawdę w równowadze i harmonii wasze ciało, że tak powiem, funkcjonowało, dlatego że możecie tutaj zbyt bardzo obciążyć organizm i tutaj też dużo stresu może być. Uważajcie na stres, bo pamiętajcie, że stres jest największym wrogiem organizmu. Jest nawet przed alkoholem i przed papierosami. Więc generalnie tutaj uważajcie na stres. Król powietrza mówi o tym, że jeżeli jesteś osobą, która ma dość ważną funkcję w społeczeństwie czy zawodową, to będziesz musiał w tym tygodniu się wykazać. Moi drodzy, król powietrza to też jest mówca, dobry, asertywny mówca. Czyli albo pracujesz w formie mówienia do kogoś, może być nauczyciel, może być tak jak ja, osoba, która nagrywa filmiki być może, albo jakiś, nie wiem, tłumacz języka, osoba, która uczy na przykład angielskiego. Generalnie ktoś, kto się wypowiada. Tutaj jest wysoko postawiona jakość wypowiedzi w tym tygodniu i tak jakby było to związane z jakąś Twoją rolą społeczną. Być może rzeczywiście Twoja praca polega na tym, że Ty przemawiasz, albo tak naprawdę komuś zdajesz jakieś relacje, albo jesteś osobą, która jest właśnie tłumaczem albo no, pracujesz słowem, innymi słowy pracujesz słowem. Innymi słowy obracasz tutaj mową, tak? Czyli pracujesz mową, pracujesz językiem, pracujesz głosem. I tu jest powiedziane, że w tym Królu Powietrza będzie to ważne w tym tygodniu i trzeba będzie się wykazać. Jeszcze inni, którzy nie pracują głosem, w Królu Powietrza mają informację, że trzeba będzie z kimś porozmawiać, tylko że to będzie rozmowa na argumenty. Rozmowa, która jest poważna, która jest dojrzała i która ma do czegoś doprowadzić. Pewne ustalenia bądź pewne poczynania na tej rozmowie muszą zaistnieć, prawda? I ten Król Powietrza pokazuje, że właśnie w takim charakterze ta rozmowa będzie się odbywała. Trzeba coś wyjaśnić, trzeba coś ustalić, trzeba coś załatwić. To też są sprawy urzędowe, być może jakieś wizyty u lekarza, być może wizyty u prawnika, u księgowej. No, w Królu Powietrza ostatnio, jeżeli robię prywatne czytania, to dużo razy mi wychodzą sprawy księgowe, więc być może też, wiecie, być może też to będą takie sprawy, więc też może będą to właśnie rzeczy takie typowo księgowe. Karta Gwiazdy mówi o tym, że właśnie w tym tygodniu będziesz, tak jak powiedziałam, nawrócony na dobre tory w życiu, przepraszam, <coughs> ale również w karcie Gwiazdy powiedziane jest to, że pewne rzeczy odgórnie zadzieją się, dlatego że o nie prosiłeś. Czyli na przykład manifestowałeś coś, tak? I w tym tygodniu zdarzy się jakieś, pojawi się jakieś zdarzenie albo sytuacja, która ma cię doprowadzić do tego, o co prosiłeś, tak? Tylko w tym tygodniu nie musisz dostać tego, o co prosiłeś, ale wydarzy się coś odgórnego, co cię przybliży do tego. Czyli manifestowałeś, prosiłeś górę o coś i w tym tygodniu będzie bliżej ci do tego marzenia, do tej realizacji. Więc rzeczywiście pod tym kątem karta Gwiazdy tutaj nam się pokazuje. Ale również widzę, że macie ochronę odgórną w tym tygodniu, tak? No, z racji tego, że te zdarzenia losowe będą tutaj miały miejsce, no to góra jednak czuwa przy takich momentach i tutaj rzeczywiście sami nie zostaniecie, więc jeżeli się martwicie, jeżeli się boicie, to po prostu nie ma czego, dlatego że pewne etapy muszą przejść w tym tygodniu, w Twoim życiu, ale Ty nie będziesz z tym sam, prawda? To będzie wszystko to, co powinno być i tutaj musisz być świadomy tego, że tak naprawdę to musi po prostu się przemielić, chociażby energetycznie, te zdarzenia, te sytuacje.
Przebudzenie. Przebudzenie mówi o tym, że w tym tygodniu zmieniasz perspektywę patrzenia na pewne rzeczy w swoim życiu, na jakieś sfery, zdarzenia, relacje albo ogólnie na swoje życie. Zmieniasz perspektywę, tak? Z jakiej na jaką to trudno mi powiedzieć, dlatego że przebudzenie jest kartą mówiącą o tym, że jest to bardzo indywidualne i w zależności jaki jesteś, jaką masz osobowość i jak zrozumiesz pewne rzeczy, w taki sposób te przebudzenie u Ciebie się zaistnieje. U Ciebie zaistnieje. Natomiast, moi drodzy, w tym tygodniu po prostu możesz zmienić perspektywę albo góra będzie Cię na to, znaczy na to będzie Cię chciała namówić, żebyś zmienił jakąś perspektywę. To może być tak, jeżeli w Twoim życiu dzieje się źle, albo dzieje się tak, jakbyś nie chciał, żeby się działo, ale nic się nie zmienia, to albo zmieniasz perspektywę, jak tutaj widzimy, albo zmieniasz narzędzia, które masz do swojego, że tak powiem, użytku, żeby na przykład coś ruszyć w tej energii. Więc tutaj rzeczywiście zmiana perspektywy dla niektórych z Was może przynieść bardzo dużo dobrych rzeczy i w ten sposób właśnie w tym przebudzeniu ja to, moi drodzy, widzę. Więc to jest informacja dla dwójeczki. Przechodzimy do trójki. Karuzela. Przebudzenie. I teraz patrzymy trójka. Piątka powietrza, paź ognia, as wody i szóstka ziemi. Nie podejmuj zbyt pochopnych kroków i zbyt pochopnych akcji w tym tygodniu, jeżeli chodzi o jakieś relacje, interakcje z ludźmi, dlatego że możesz źle pokierować pewną relacją albo pewną interakcją z kimś i powiem szczerze, że może to popsuć relacje między wami albo możecie się pokłócić, bądź no coś może pójść nie tak, prawda? Ogólnie w tym tygodniu uważaj, jak traktujesz ludzi, żeby nie było tak, że poprzez swoje jakieś albo złe nastawienie, albo złe samopoczucie, no narazisz się innym albo narazisz się komuś, na kim ci zależy. Bo piątka powietrza jest taką zwodniczą kartą, gdzie my pewni, że robimy dobrze albo że w ogóle postępujemy dobrze, w ten sposób robimy, a później się okazuje, że po drodze staranowaliśmy pół osiedla. Więc tutaj uważajcie na takie rzeczy, dlatego że jedna akcja może, że tak powiem, zrobić, już tak brzydko powiem, smród na długi czas. Więc uważajcie na to. Też niewskazane są jakieś takie, powiedziałabym, konfliktowe i jakieś takie kłótliwe energie, dlatego że możesz przede wszystkim sobie popsuć cały tydzień energetycznie, a po drugie możesz naprawdę, no niestety, ale jak to się mówi, na Możesz, znaczy nie podpaść, bo to nie jest to słowo, ale możesz narazić się niektórym ludziom i naprawdę pewne kontakty mogą ulec pogorszeniu, prawda? O ile takie ogólne energie, na przykład z osobami z Twojego środowiska, ale uważaj, tak? Uważaj, co mówisz, uważaj, co robisz, uważaj, jak oceniasz ludzi i uważaj na to, jak przede wszystkim w stosunku do ludzi się zachowujesz w tym tygodniu. No z jakich względów jest to ważne, prawda? Z jakich względów nam to się to pojawiło? Paź ognia. Paź ognia mówi o tym, że być może będą w tym tygodniu jakieś randki, jakieś romantyczne spotkania, albo za sprawą internetu, komunikatorów będziesz po prostu tego typu rozmowy przeprowadzał, czyli jakieś tam flirty, jakieś takie, nie wiem, no wiecie o co chodzi. Bym powiedziała po współczesnemu bajerowanie się, prawda? No to jest paź ognia, to jest dość taka, powiedziałabym, nie chcę mówić niedojrzała karta, ale to wszystko jest takie, powiedziałabym, albo bardzo początkowe, albo takie niewiążące, tak, w tym paziu ognia. Moi drodzy, ale też jest coś dla osób, które są w związkach i które na przykład z racji wieku inaczej patrzą na te związki, więc As wody mówi o tym, że w tym tygodniu możesz poczuć, że naprawdę masz fajną osobę u swojego boku i jesteś szczęśliwy. Tutaj chodzi o Twoją drugą połówkę, tutaj chodzi o Twojego męża, narzeczonego, żonę, dziewczynę, więc generalnie ten As wody pokazuje, że możesz być zadowolony ze stanu rzeczy, który masz odnośnie swojej sfery miłosnej. Dlatego, że tutaj rzeczywiście ten As wody jest bardzo mocną kartą i to jest najwyższa karta w tarocie, prawda? Więc ten As wody będzie Ci pokazywał, że naprawdę będzie emocjonalnie fajnie. Możesz się poczuć w tym tygodniu emocjonalnie spełniony i możesz się poczuć osobą, która tak naprawdę jest w stanie cieszyć się życiem, bo wszystko jej się układa na poziomie emocji i na poziomie no, najbliższych takich osobistych relacji, tak, damsko-męskich. Moi drodzy, szóstka ziemi mówi o tym, żebyście... Dobrze, chwileczkę, bo muszę się zastanowić. Aha, jeszcze dla singli informacja. Zastanów się, czy aby na pewno w Twoich wcześniejszych relacjach albo ogólnie w Twoich relacjach jest równowaga w dawaniu i braniu. No to jest ważne. Tutaj jest taki komunikat dla singli, żeby się zastanowiły, czy jest to jak gdyby respektowane, tak? Czyli równowaga w dawaniu i braniu, że Ty mniej więcej tak samo się starasz jak ta druga strona, ani mniej, ani więcej, tak? Tu jest ważne, bo być może dany singiel miał to usłyszeć i miał nad tym popracować albo się nad tym zastanowić.
Ale też i do związku osoby też mogą tutaj sobie to wziąć do siebie i się zastanowić. Moi drodzy, szóstka ziemi o czym mówi? Mówi o tym, że w tym tygodniu uda Ci się zrównoważyć niektóre sfery Twojego życia, czyli jeżeli coś tam było nie tak, to będziesz umiał w tym tygodniu poprzez działania i poprzez to, co zrobisz, podciągnąć jakąś sferę swojego życia, która kulała, tak? Może jakimś działaniem, może jakąś sprawą, może jakimś Twoim krokiem. Natomiast szóstka ziemi mówi też o tym, żebyś umiał właśnie zobaczyć, ile dostajesz z otoczenia, a ile dajesz otoczeniu. Żebyś przyjrzał się temu, żebyś zobaczył, czy rzeczywiście nie ma tutaj jakiegoś takiego nadużycia w jedną albo w drugą stronę, dlatego że możesz gubić energię poprzez niezrównoważoną szóstkę ziemi. Czyli powiedziałabym tak, ktoś może zdzierać z ciebie energię, ktoś może na tobie żerować energetycznie, ktoś może nawet być twoim wampirem energetycznym. Tutaj trzeba się zastanowić, tak? Też wiecie dobrze, czy macie dobre samopoczucie, czy nie. Zazwyczaj jak mamy wampira energetycznego, to pierwszym objawem jest to, że po prostu czujemy duże zmęczenie. Tylko że takie zmęczenie bez żadnych podstaw, prawda? Wiadomo, że jak robisz na dwa etaty, no to ty masz prawo się poczuć zmęczony, więc nie patrzymy w tym kontekście. Tylko jeżeli w miarę względnie wszystko jest w porządku w życiu, a ty jesteś zmęczony, ty masz bóle głowy, ty się źle czujesz, ty jesteś taki bez koncentracji, to być może jest to wampir energetyczny. Tutaj trzeba się po prostu nad tym zagadnieniem zastanowić, tak? Bo tutaj jest to Wam dane właśnie w szóstce ziemi, czyli widocznie mieliście to usłyszeć i widocznie mieliście w tym tygodniu na to zwrócić uwagę. Dobrze, moi drodzy, to była trójka, więc cały najbliższy tydzień mamy omówiony. Dzisiaj jeszcze przyjdę z czytaniem, jeżeli mi się uda oczywiście, odpowiedź tak lub nie cotygodniowa, a jeżeli nie uda mi się, to jutro taka odpowiedź tak lub nie będzie na kanale, tak mniej więcej w połowie dnia. Dobrze, moi drodzy, w takim razie dla Was to już by było wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.